Cześć, ten Waffel, witam znowu w Exit the Gungeon, tym razem lecimy z takim przeciwnym challenge'em od poprzedniego. Ostatnio nie było darmowych rzeczy, teraz nie mogę kupywać ulepszeń. I mamy tryb broni, który już wyjaśniałem ostatnio. Dwa odcinki temu raczej, czy trzy, już nie wiem. Tak dla sprecyzowania, kupywać mogę tylko życie, blanki, takie tam głupotki, nie? Pierwszy item. Mniejsze ceny w sklepach, czyli co, ja mam kupywać masę blanków teraz? W sumie może to być dobre, no bo przecież będę miał ten HP upy z bossów i w ogóle, nie? I więcej hajsu do kupywania skinów, bo już wszystkie broni i upgrade'y mam. Czekaj, dwie skrzynki? Druga? Bricker, czy jak to się nazywa? Nie jest zły. Jakbym dostał Kloba, to mogę sobie zmienić, niby. Ale jest dużo lepszych broni. A, to ty. Dawno go nie było. Znaczy był na początku, jak wróciłem do gry. I chyba oberwałem nawet niego. No? Ale wstyd. Przecież to jest najprostszy boss ze wszystkich. Jak można od niego oberwać? A, od tego ataku chyba oberwałem wtedy. Aha. Cyk i cyk. Blank. I rozwalone. I hajsu posypało się dosyć dużo. O nie, dziura. Dziura. To jest ścieżka Hunter. Tak ogólnie, jakby ktoś nie zauważył. No, pewnie większość nie zauważyła, bo nie znacie na pamięć przecież ścieżek, nie? Czyli będzie wspinaczka. Nasze ulubione. Jak nie masz obrażeń, to już po tobie. Albo musisz unikać przez przeciwników. Co też nie zawsze jest wykonalne, bo niektórzy są dosyć duzi, powiedzmy. Chyba wiem, czemu dostałem dwie skrzynki ostatnio. Bo jedna jest itemkiem, a druga jest z bronią. Więc teraz mogę dwie dostać skrzynki, tak właściwie. Czyli jakby zdobywając bronię nie tracę ulepszeń, powiedzmy. A przynajmniej nie aż tak całkowicie. Colt. To jest dobra broń. Oj. Oj. Ale do odratowania, nie? Dobra, tu jeszcze jakiś itemek powinien być, prawda? Ja będę zawsze dostawał jedną broń i jedno ulepszenie, nie? O, Icebreaker. Ty, on jest dobry. On jest lepszy niż w Enter the Gungeon. On strasznie dobrze zamraża. A ja go tak omijałem, bo myślałem, słabiutki pewnie jest. Nie dostałem nic. Ja nic nie robię z tym Yari Launcher. Stoję w miejscu. Trzymam jeden guzik. Ale zaraz się skończy. No, już. Dostałem kaczkę. No nie kaczkę, gęś, co ja gadam. Heavy bullets, może się przydać, bo zaraz będzie boss. Dawaj, dawaj, szybko. Nie Gorgona, nie Gorgona. Okej, spadam. Czyli będzie nowa mapa. Kotek, król. Tak. Czy to nie jest król? Już mówiłem ostatnio, że to nie. Korona. Zmieniam broń. Zorgan! Dobra, blank po prostu. Nie chcę się z tym bawić. Tam jest homing bullets na dole, ale... Dobra, dostałem się do tego. Już się bałem, więc wolałem zrobić On dopiero pół życia ma. O chłopie.
Syrenka. Homing Bullet znowu, co jest? Dobra, tam było blisko. Rozwalone. U, ile hajsu! I piesek, i HP up. No powiem wam, trzeba kupywać blanki. Trzeba przed bossem kupywać blanki. Teraz nie kupiłem i to był błąd, bo mogło być krucho. O nie, to jest to miejsce. Dlaczego? Przeklęte jeszcze mi się pojawiają. Świetnie. Blank. Nie chcę stracić tego combo. Oj, nie chcę. Dobra, hop, hop, hop. Tu trzeba skoczyć. Tego pajączka trzeba szybko rozwalić, zanim stanie w jakimś OP miejscu, na przykład tu. Prawie bym wszedł w nabój, którego nie widziałem. No i ładnie, 400 hajsu, a ja nie mam na co wydać. O, to ty. Crisis Stone. Czekaj, jak przeładowuję, to wypuszczam dodatkowy pocisk i jak przeładowuję, to jestem niezniszczalny. Jak dostanę RPG, to jestem niezniszczalny. Tak w skrócie. HP up. Uuu, czekaj, teraz jest broń, teraz jest broń. Nie. Dostałem Space Friend. Czyli po prostu czasami są dwie skrzynki? Jak mam tryby broni włączone? Nie wiem, nie rozumiem za bardzo. O, dawno go nie było. A, zapomniałem ogólnie kupić blanków. Mam jeden. Także pozdro. Trochę głupio, że nie widzę... A. Tam był ta kulka tam była. Taka. Trochę głupio, że nie widzę swojej postaci, jak on ten dym robi taki, nie? Ale tak właściwie zazwyczaj jak z nim walczę, to mam tak, że obrywam gdzieś na początku, a potem całą walkę robię na luzie. A, okej. Wykrakałem. Ale po prostu ja zapominam jego ataków czasami. Zapomniałem, że czasami może się zrespić takie coś. Takie coś, taka jego kulka. Okej. Teraz mamy przerąbane. Szybciej strzelaj, szybciej, szybciej. Jezu, ile to zajmuje. Uciekam stąd. Ale oni latają. Szybciej. Szybciej. No ile można? Weź spadnij czy coś. Dobra. Cyk. Do granata tu. Nie oberwałem od dotyku? Ja go popchnąłem. Zjeżdżaj. Ładnie. No tak. O, siema! No ja myślę, że raczej za bardzo nie będę brał tej nagrody, bo to w sumie jest płatne, powiedzmy. Co ja mam tu zrobić?
Jak to przeleciało? Aha. On jakby odbija się od tych głów. Ale poszło! Ale poszło, jeszcze jeden. Dwa naboje. Nice. Ej, jest! Mam achievementa z nim. Color me surprised, you did great. Take it. Co ja tu dostanę? Czekaj, co to jest? Ej, nawet to się nie podświetla. A skrzynia zniknęła. Ja muszę to wziąć, co to jest? To jest Wingman. Ja myślałem, że to jest jakieś nie wiadomo co. Że wiesz, zrobię to trzeci raz i dostanę jakieś dziwne coś fabularne. No to jest Wingman. On czasami strzela, nie? Nie wiem, co on robi? Na razie sobie lata. A, on rakiety wypuszcza czasami, ale to niewiele robi. O, i to jest ten line, ten fat line. On to nie leci przez cały ekran, tylko w plecy przeciwnika. Dlatego ja nie widziałem, że to coś robi. Bo na przykład przeciwnik był przy ścianie i tych naboi nie było widać praktycznie. Descartes! Ej, on nie ma aż tak mało amunicji. Dobra. Nie wiem, co dostałem. Mega hand. Blanka mam! Boom. Weź tam na górze miejsce. Mega Hand jest taki dosyć lamerski tutaj. W Enter the Gungeon był całkiem spoko, jeśli dobrze pamiętam. Tutaj nie do końca. Bracket key. Piesek mi zebrał. Zapomniałem, że mam pieska w ogóle. Ciekawe, że wybucha czasami powietrze. Wybuchają rzeczy, gdzie jakby nic nie ma. O, to on. To ty. Siema. Dawno ci nie było. Ja pamiętam w ogóle, jak się z nim walczy? Nie. Tu najlepiej stać. Ale też nie jest to safe spot taki całkowity. Dobra. Dostałem coś, nie wiem co. A ja powinien zmienić broń. Nie wiem, jak tam nie obrywałem, ale się cieszę. Blank. Nie chciałem już się bawić samonaprowadzającymi pociskami, okej? Bonk power. Idzie dobrze. Czekaj, ja zrobiłem już 3 bossy bez obrywania tutaj? Mhm, 3 bossy. Na trzecim coś zwaliłem. Który to był? A, to był ten duży, taki dziwny. O Jezu, teraz to. A, mój Descartes nie ma amunicji. Oj! Oj, oj, oj. Szybciej, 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 szybciej.
O Jezu. RPG. Mówiłem, jestem prawie cały czas niezniszczalny. Patrzcie, cały czas jest ta ochrona. I mam podwójne obrażenia jeszcze. Dwa razy więcej strzelam tym czymś. Kto to jest? Mam nadzieję, że ktoś, z kim będę mógł questa zrobić. Albo ktoś do achievementa. Tam jest ta! Ten balon jest. Trzeba go zestrzelić, żeby dostać stołek tam. Dobra, spróbuję to zrobić jakoś. Tylko najpierw muszę się tam dostać bliżej. Okej, całkiem nieźle strzeliłem. Bum. Dobra. Ja to mogę nawet zwalić. Całkowicie. Nie liczy się, ile razy będę potrzebował walnąć, tylko po prostu żebym walnął. O! Zatrzymało to go. Bum. <laughs> Nie aż tak. I trafi, trafi, trafi! Po, jak trafił idealnie! Jestem mistrzem golfowym. Za 10. razem. <gasps> Not very good. Żadnej nagrody. Co? Ale jest do achievementa, jeszcze 6 razy. <laughs> Not very good. No boon. O, tu są te rzeczy po bokach. To jakby takie wieżyczki strzelające, dziwne. Ej, ale one są wszędzie. Co ja mam tu zrobić? Moje ziomeczki trochę robią, teraz mam samoprowadzającą broń, więc to też trochę zrobi. <laughs> Ja się nie ruszam z tego miejsca. Nie chce mi się bawić z tymi nabojami dziwnymi. No i za starania jest skrzyneczka. Wolniejszy naboje przeciwników. Ładnie. Ej! Przeładowanie mnie uratowało, nie widziałem gościa w ogóle. Homing bullets. Ale teraz dostaję zarąbiste rzeczy. Po prostu dawaj to. No i tak. Armor. Amunicja do Dekarda. I nie wiem, no życie dla combo <laughs> większego i tyle. I czy ja właśnie tak, właśnie oberwałem. Nie wiem w sumie od czego za bardzo. Dobra, poskaczę po nich. Nie bardzo to wyszło, nawet nie widzę, gdzie jestem. Na jego głowie, na pewno. Znowu oberwałem. Okej, to poszło świetnie. Pany! Ale by była heca, jakby wiecie, jakbym skakał po tamtym gościu po prawej, a moja platforma by odleciała na taką wysokość, żebym nie był w stanie wrócić. Czekaj, ja mogę podczas skakania po nich chyba atakować, nie? Nie? Ajajaj. Dobra. Hop. <laughs> A, ja teraz jeszcze mogę do sklepu pójść. Po raz ostatni. To trochę zwaliłem. Mogłem tamtego życia nie kupować. Teraz bym je miał. Ale dobra, i tak pewnie zrobię smoka bez obrywania. Przynajmniej taki mam zamiar. I blank. Pierwszy.
Dostałem dobrą broń. Więc sobie ją zmienię. Dobra. Te rakietki wracają, a smoczek nigdzie nie wróci. Dobra, zmieniam broń. Descartes znowu. Który zaraz nie będzie miał amunicji. Nie, no tu chłopie blank leci. Teraz już losowymi broń muszę grać. I oberwałem od niego? No tak to jest, jak dostajesz broń, która nic nie zadaje nawet. Angry Bullets. Teraz ja jestem angry. Specjalnie kupiłem tyle blanków. Dostałem coś, co nawet nie zdążyło załatwić gościa. Teraz nawet nie... Dobra, już widzę, gdzie jestem. Big shot. Jak w Deltarune. Dobra, dawaj, bo to zadaje ogromną... No weź! Mam dobrą broń, a on znika nagle. Dobra, hop. Okej, Aged Bell. Teraz to już mi tylko utrudnia tak właściwie. Nie chcę spowolnienia czasu, tylko chcę go zrobić szybko, okej? Dzięki. Znowu Aged Bell. Fajnie, że chłop na mnie spadł. Dobra, zawalczmy z ośmiorniczką. Ona nie ma ataków przywołujących, także to, że czasami dostaje mały damage, to nie zrobi mi wielkiej różnicy. I nie znika aż tak często. Nie wiem, ja po tym pierwszym nawet się nie starałem już. Oj, rybki. No, nie wcisnąłem się. Można też zejść pod ziemię. Pod wodę raczej. Ale ryzykujesz. No. Ładnie. I teraz to coś. I... Na styk, na styk, na styk. O nie. To nawet nie ma czasami czasu się zagłębić. Nauczyłem się robić tego atak. Ale skończ najpierw jeden atak, zanim zaczniesz drugi. O Jezu. Mam jeszcze 4 HP? Wow. Nie spodziewałem się takiego obrotu sytuacji. A mogę po tobie skakać po prostu? Balloon gun? Czekaj, czekaj, czekaj. Nie. Oberwałem i straciłem chyba balloon guna. Co z tymi bańkami? A, trzeba je rozwalić, trzeba w nie strzelać. To masz bańki. Moje. O nie. Ej, to warto tak robić po prostu.
Aged Bell. Nie potrzebuję. <laughs> Ten wyraz twarzy mnie rozwalił. Teraz mogę Aged Bell potrzebować rzeczywiście. Uj! Dobra. Świetnie. O Jezu, to coś. Ten atak, który zostaje na długo. 2 HP mam. Co? On tak nigdy nie zrobił. Ani razu. A tak robił. Dostałem kloba. Zmieniam to. Chyba jakaś bomba walnęła, teraz on wsysa wszystko. O, tego ataku dawno nie było. To pamiętam, że się śmiałem, że jak w Dungeonsach. On wsysa. 1,5 HP. Ale żyje. Czemu za niego nie ma hajsu żadnego? Przecież to jest taki trudny boss. I jeszcze ja wydałem hajs na przynęty na niego. Dlaczego ja nic nie dostałem w zamian? Kupmy robotowi takiego skina. No bo teraz już mam wszystkie itemy wykupione, więc no kupuję skiny. I czapeczki. Dobra, także w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i siemka.